Taras Romanczuk po wygranej z Legią e, Warszawa. Kolejne zwycięstwo, cztery zwycięstwa z rzędu. To najlepszy start w historii Jagiellonii w występach w Ekstraklasie na wiosnę. No i ciężko tutaj powiedzieć, że no, nie zdominowaliście Legii, bo takiej dominacji to chyba się nikt nie spodziewał.
No co, najpierw to muszę pogratulować zespołowi. Trzy punkty są dzisiaj bardzo ważne na tak ciężkim terenie, ale na pewno gra nasza dzisiaj z mojej strony i perspektywy dobrze wyglądała. Na pewno chcieliśmy się, chcieliśmy grać piłkę i to się nam udawało. Na pewno taka przełomna sytuacja była, kiedy dostali Legia czerwoną kartkę, dlatego mieliśmy przewagę, ale wykorzystaliśmy się tego i trzy punkty są nasze.
Teraz był taki kiedyś bokser, właściwie bracia, bracia, bracia Kliczko, może kojarzysz. No bo tak wyglądało, jakby Jagiellonia przez cały mecz tak chciała tak punktować. Jeden cios, drugi cios, czasami nie wpadało, ale w końcu ten nokautujący cios wpadł. No i przynajmniej dla mnie, no, ulga wielka, bo ta Legia, no, mimo wszystko, stałe fragmenty gry była groźne. Te sytuacje mogły się skończyć taką bramką na jeden do jednego.
No na pewno w pierwszej połowie mieliśmy sporo sytuacji, na pewno można pochwalić Arka Malarza, który na pewno w pierwszej połowie kapitalnie bronił, ale na pewno w niektórych sytuacjach musimy zachować taką zimną krew i spokojnie realizować takie sytuacje, ponieważ na takim terenie jak tutaj w Warszawie to na pewno sytuacje tak łatwo się nie, nie stwarzają i każda sytuacja to powinna się kończyć golem.
Teraz, dzisiaj na trybunach był Adam Nawałka. Wiadomo, o co chodzi w twoim temacie, jeżeli chodzi o reprezentację Polski. Czy wydaje się, że dzisiaj dałeś taki, taki znak dla selekcjonera, że tutaj jestem i czekam na te powołanie, czy że zasługuję na te powołanie?
Nie wiem, tak jak mówiłem, ja spokojnie do tego podchodzę, ja to się skupiam na swojej pracy, co mam tutaj robić na boisku i w Jagiellonii, i dlatego na razie to dla mnie jest najważniejsze.
Teraz to, co was wyróżnia na razie nad tymi drużynami, to to jak biegacie, zgodzisz się?
No na pewno pod kątem przygotowania fizycznego na pewno dobrze się czujemy. Chwała dla trenera przygotowania fizycznego, dla Piotra. Na pewno dużo pracowaliśmy z nim i na pewno to wielkie brawa dla niego.
A ta praca jakoś się czymś różniła od tego, co wcześniej doświadczyłeś, czy raczej standardowa?
No na pewno nie. Ciekawe rzeczy robiliśmy na, na treningach i no zobaczymy, na ile długo my to podtrzymamy.
Trener mówił, że w Turcji, tak? Jakiś był ten obóz, taki sugerował, że, że to, to był taki obóz, że wszyscy myśleli, że, że leżycie, a, a tam ro- zrobiliście bazę tak dużą.
No na pewno, no, w Turcji po to jechaliśmy, żeby popracować tam mocno, szczególnie w pierwszych dwóch tygodniach, kiedy nie mieliśmy nawet wolnego, sporo pracowaliśmy i myślę, że tutaj teraz wyniki przekładamy na boisku.
Czy ktoś z sztabu reprezentacji Polski się z tobą już jakoś kontaktował?
Mm, nie wiem, nikt ze mną się nie kontaktował, nie wiem, no, nie, nie, nikomu.
Nie dawałeś nikomu numeru.
No, <laughs> nie wiem, panowie, no, tak jak mówię, no.
Chyba masz.
No, tak przyjąłem by na pewno, no. Z...
Powiedz, masz wrażenie, że to był najniższy wymiar kary dzisiaj? dwa zero? Chodzi, chodzi mi o to, że w, całach, w strzałach celnych Jagiellonia chyba wygrała piętnaście do jedenaście do zera.
Co, co, co?
To was trochę nie frustrowało, że tak napieracie, napieracie, a ta piłka jednak nie wpadała?
No tak jak mówię, że mieliśmy takie sytuacje, które tam spokojnym podejściem można było strzelić. Na pewno musimy na tym pracować, żeby właśnie na takich terenach, gdzie tutaj się ciężko tak gra, na pewno realizować swoje wszystkie sytuacje.
Zgodzisz się, że to był taki mecz, który no, podkreślił was, może nie jako faworytów do wyścigu mistrzowskiego, ale no, musicie teraz dosyć poważnie o tym mówić i myśleć.
Na pewno ten mecz pokazał, na co nas stać i że potrafimy grać piłkę, a nie tylko gdzieś bronić, a możemy wygrywać mecz i nie tylko u siebie w Białymstoku, a na tak ciężkich terenach jak Warszawa.
To jest ta właśnie różnica w porównaniu do poprzedniego sezonu? To właśnie jak rozgrywacie, jak cierpliwie budujecie akcje i jak tworzycie sobie sytuację.
No na pewno tutaj więcej staramy się grać piłkę, trener nam to wdraża i cały czas staramy się to wykonywać.
Ciepło, co wam było dzisiaj chyba? Nie, nie wszystkim, ale widziałem, że ty i paru kolegów jeszcze z krótkim rękawem.
Mm. Nie wiem, dla mnie nie ma problemu, żadna pogoda, jaka jest pogoda, w taką wychodzimy grać, nie ma co narzekać.
Ale długich koszulek nie macie, bo to wiesz, wszyscy inni pozakładali jakieś na
No mamy długą koszulkę, dla mnie na przykład wygodnie grać w krótką, nie wiem, ja gram tak jak mi wygodnie, no. No. Dziękuję. Brawo.